Masz przed sobą wiele możliwości i decyzji? Ta animacja zmieni sposób, w jaki będziesz na nie patrzeć. Gdy masz nieograniczony wybór, uzyskujesz przez swoje decyzje lepsze wyniki niż uzyskałbyś, mając bardziej ograniczony świat. Jednak czujesz się gorzej. Na tym właśnie polega paradoks wyboru. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj będę przekonywał Cię, że po pierwsze, lepiej by Ci się żyło, gdybyś przyjął określone, dobrowolne ograniczenia swojej wolności wyboru, zamiast buntować się przeciwko nim. Po drugie, lepiej by Ci się żyło, gdybyś szukał tego, co jest wystarczająco dobre, zamiast szukać tego, co najlepsze. Po trzecie, lepiej by Ci się żyło, gdybyś obniżył swoje wymagania dotyczące wyników podjętych decyzji. Po czwarte, lepiej by Ci się żyło, gdyby decyzje, które podejmujesz, były nieodwracalne. No i po piąte, lepiej by Ci się żyło, gdybyś zwracał mniejszą uwagę na to, co robią inni wokół ciebie. Dzisiejsze zamożne społeczeństwa każdego dnia mają do czynienia z nieskończonym wachlarzem wyborów. Od ubrań do założenia rano, przez co się je na obiad, aż po film na wieczór. To właśnie możliwość wyboru daje spełnienie i poczucie wolności, a przynajmniej tak się ludziom wydaje. Paradoks wyboru wywraca to popularne przekonanie do góry nogami i dowodzi, że konfrontacja z wieloma wyborami może być tak wyczerpująca, że powoduje stres psychiczny utrudniający podjęcie decyzji. Również już po podjęciu decyzji samo istnienie innych opcji może być bolesne i nie do zniesienia. Na szczęście można poradzić sobie z przeciążeniem decyzyjnym poprzez uproszczenie podejmowanych decyzji i ograniczenie wyborów. Okazuje się, że w tym przypadku mniej wolności znaczy tak naprawdę więcej. Na początek jednak musisz poznać dokładnie problem, jaki stwarza przeciążenie decyzyjne. Po pierwsze, im więcej masz opcji, tym trudniej podjąć ci dobrą decyzję. Egzystencjalny filozof Albert Camus, chcąc zwrócić uwagę na ilość decyzji, którą człowiek musi podjąć każdego dnia, miał w zwyczaju pytać, powinienem się zabić czy napić się kawy? Zawsze, ale to zawsze istnieje alternatywa dla twoich wyborów. Nie ma sytuacji bez wyjścia. To z jednej strony dobrze, ale z drugiej, w miarę jak rośnie liczba możliwości, wzmaga również wysiłek wymagany do podjęcia dobrej decyzji. Z tego względu ludzki umysł, chcąc uprościć sobie życie, zaczął automatyzować wiele czynności, omijając element decyzyjny. Brzemię każdej czynności, będącej kwestią świadomej i zamierzonej decyzji, byłoby zbyt trudne do zniesienia. I tak, umycie zębów czy założenie bielizny jest dla ciebie na tyle oczywiste, że nie potrzebujesz się nad tym zastanawiać. Coraz więcej osób idzie o krok dalej i celowo automatyzuje pewne czynności i ogranicza ilość decyzji koniecznych do podjęcia. Na przykład robią to poprzez posiadanie takich samych zestawów ubrań, co ogranicza pytania, w co się dzisiaj ubrać. I jedzą też zawsze to samo na śniadanie. To kolejna decyzja do podjęcia mniej w ciągu dnia. Nie jesteś jednak w stanie zautomatyzować wszystkiego, bo byłbyś chodzącym robotem. Część decyzji wciąż pozostaje niepodjęta. Większość dobrych decyzji wymaga tych kroków. Po pierwsze, ustal swoje cele, po drugie, określ, jak ważny jest każdy cel, po trzecie, przejrzyj możliwości, po czwarte, oceń, jakie jest prawdopodobieństwo, że któraś z opcji sprawi, że osiągniesz cel, po piąte, wybierz najlepszą opcję, po szóste, później wykorzystaj konsekwencje swojego wyboru, by zmodyfikować swoje cele, przypisywaną im wagę i sposób, w jaki oceniasz przyszłe możliwości.
Plan jest dobry, ale ciężki do realizacji. Jednak trochę praktyki i jasne określenie celu za każdym razem jest najprostszą drogą do podejmowania właściwych i lepszych decyzji. Po drugie, wraz z ilością możliwości rośnie ryzyko popełnienia błędu. Świadomość, jaki dokładny cel chcesz osiągnąć, to jedynie połowa sukcesu. Nawet przy dokonywaniu wyboru spośród zaledwie kilku alternatyw, podejmowane decyzje są bardzo podatne na błędy. Wynika to często z ludzkiej stronniczości, utartych przekonań albo wpływających na ludzi wspomnień. Psycholog Daniel Kahneman w swoich badaniach pokazał, że sposób zapamiętywania przeszłych wydarzeń całkowicie zależy od tego, co wówczas odczuwaliśmy i jak się to zakończyło. Oczywiście najlepiej zostają w ludzkiej pamięci skrajne emocje, zarówno te dobre, jak i złe. Jeśli wspominasz na przykład odbytą podróż, to twoje wrażenie z wyjazdu będzie zdominowane przez najlepsze lub najgorsze doświadczenia, czyli prawdopodobnie przypomnisz sobie kłótnię z partnerem i ostatni pogodny dzień. I właśnie ten sposób przetwarzania wspomnień ma ogromny wpływ na późniejsze decyzje. Zostając w temacie wakacji, na przyszły rok zdecydujesz się jechać sam z przyjacielem, bo z partnerem się kłóciliście, jednak nie uwzględnisz w swoim wyborze, że była to zaledwie jedna kłótnia w ciągu 2 tygodni urlopu. Zdecydujesz się znowu odjechać nad Bałtyk, mimo że rok temu było zimno i deszczowo, ale twój umysł przywołuje wspomnienie jedynie ostatniego dobrego dnia. Po trzecie, im więcej opcji, tym mniejsza satysfakcja z podjętej decyzji. Pozostając w temacie wakacji, powiedzmy, że jesteś na etapie wyboru, gdzie jechać. Rozważasz polskie morze, Tatry albo Disneyland. Jest też opcja wynajęcia spokojnego domku na Mazurach. Cokolwiek nie wybierzesz, twoja decyzja będzie polegała na rezygnacji z pewnych możliwości, które zapewniałyby inne opcje. To jest tak zwany koszt alternatywny, który jest istotną częścią procesu podejmowania decyzji. Na przykład kosztem wybrania pobytu nad morzem będzie brak możliwości górskich wspinaczek czy rozrywki w Disneylandzie. Niestety koszty alternatywne zmniejszają twoją ogólną satysfakcję z dokonanych wyborów, w szczególności jeśli cały czas o tym myślisz. Byłbyś znacznie bardziej zadowolony z wyboru, nie znając alternatyw. Nie marudziłbyś wtedy, a mogliśmy pojechać do Disneylandu, a mogliśmy pojechać w Tatry, bo są fajne góry, a teraz nie ma pogody. Gdyby ktoś dał ci możliwość pojechania jedynie w Mazury, cieszyłbyś się, że w ogóle możesz gdzieś spędzić wakacje. Po czwarte, adaptacja negatywnie wpływa na zadowolenie z podjętych decyzji. Przypomnij sobie, kiedy ostatnio kupiłeś sobie coś naprawdę fajnego, na przykład jakąś nowinkę elektroniczną. Jak czułeś się po 2 tygodniach posiadania urządzenia? Czy na pewno byłeś tak samo zadowolony jak na początku? Twoja odpowiedź zapewne jest przecząca. A no właśnie, proces ten znany jest jako adaptacja i jest dość powszechny zarówno w pozytywnym, jak i negatywnym kontekście. Jest nawet takie powiedzenie, że do dobrego łatwo się przyzwyczaić i szybko stracić zadowolenie z podjętej decyzji. Po piąte, najlepsze nie istnieje. Wielu perfekcjonistów poświęca swoje życie na szukanie rzeczy idealnych. Dotyczy to też podejmowanych decyzji. Mając do wyboru tysiące swetrów w sklepach, spędzają cały dzień na poszukiwaniu tego, co najlepsze. Może być tak z każdą inną decyzją. Obranie perfekcjonizmu jako strategii decyzyjnej jest bardzo przytłaczającym zadaniem. Każdy wybór staje się wówczas niekończącą plątaniną rozważań. Dla perfekcjonistów jest bardziej prawdopodobne, że po podjęciu decyzji będą z niej niezadowoleni, gdyż mają też tendencję nawet po fakcie dalej snuć rozważania i porównania.
Po szóste, ogromna ilość możliwości wyboru przyczynia się do współczesnej epidemii nieszczęścia. Po raz kolejny w tej animacji powtarzam, że duża ilość możliwości wcale nie jest sposobem na szczęście. W ostatnich dziesięcioleciach zamożność, a co za tym idzie zwiększenie możliwości, wcale nie dały ludziom szczęścia. Nie tylko większość osób czuje się przytłoczona i zagubiona, ale ilość potwierdzonych przypadków depresji wciąż rośnie. Co zatem kryje się za tym nieszczęściem? Ludzie są rozpieszczeni wyborem. Kiedy masz nieograniczone możliwości, ale wybory, których dokonujesz, okazują się rozczarowujące, masz skłonność do obwiniania się. Dzieje się tak, ponieważ kiedy pozwalasz sobie być panem własnego losu, automatycznie oczekujesz, że faktycznie nim będziesz. Liczysz, że każda podjęta decyzja będzie miała zamierzony skutek. Jeżeli jednak tak się nie stanie, jedyną osobą, którą możesz obwinić, jesteś ty sam. Wiemy już, dlaczego podjęcie dobrej decyzji jest takie trudne. Co możemy zrobić, by sobie to ułatwić? Dwa kluczowe przemyślenia. Zadowalaj się rzeczami wystarczająco dobrymi, czyli takimi, które spełniają twoje określone standardy. Musisz ustalić je. Co to znaczy, kiedy jest już dość. Zamiast szukać i porównywać to, co najlepsze, wybierz to, co jest satysfakcjonujące. Pozwoli ci to podejmować szybkie i zdecydowane decyzje, a dodatkowo pozostawać zadowolonym z wyboru, bo przecież spełnia to twoje standardy. I druga myśl, przyjmij pewne dobrowolne ograniczenia. Możesz ustanowić je sobie sam. To takie decyzje podjęte z góry wydają się ograniczeniem wolności życia, ale zmniejszenie ilości wyborów pozwoli ci poczuć tak naprawdę wolnym. Zacznij od ograniczenia wyboru ubrań, czy rozważania, jaką prasę dziś kupić. Zdecyduj się na jeden zestaw codzienny i na roczną prenumeratę konkretnego pisma. Rozważań ułatwiających ci życie może być jeszcze więcej. Podziel się pomysłami w komentarzu. I pamiętaj, że mniej znaczy więcej. Mniej decyzji, więcej życia. A ja dziękuję za poświęcony czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.